Cześć wszystkim! Znajdujemy się na jednej z najpopularniejszych ładowarek w Polsce, czyli Parkuj i Jedź Park and Ride w Nadarzynie. Ładowarka, która rozgrzała do czerwoności nasze serca, rozgrzała do czerwoności nasze Twittery. Przez długi czas była za darmo, bo to był główny powód, dla którego te nasze gorące serca były rozgrzane i byliśmy świadkami wielu memów. To była sytuacja związana z tym, że mogliśmy się tu ładować całkowicie za darmo. Myślę, że historię tej ładowarki znają wszyscy. Znają wszyscy to, jak śmialiśmy się z osoby, która zarządzała tą ładowarką, zarządzała tym ładowaniem. To zostawmy dzisiaj sobie na boku. Nie jest to tematem dzisiejszej rozmowy. Ja chciałbym Wam dzisiaj pokazać, że ładowanie na darmowych ładowarkach jak najbardziej nadal jest możliwe. Że te darmowe ładowarki po części dzisiaj powoli zaczynają odchodzić do historii. Te publiczne darmowe ładowarki powoli stają się zamknięte, zostają płatne, stają się właśnie płatne i absolutnie jest to rzecz kompletnie naturalna, bo nie każdy, wydaje się, będzie nam rozdawał prąd za darmo. Ja tutaj nagrywam, robię jakieś pierwsze ujęcia, rozstawianie się i widać, że wszyscy w Nadarzynie śmieją się, opowiadają właśnie o tej darmowej ładowarce. Cały czas ktoś tutaj właśnie wpada, przyjeżdża, sprawdza, czy ta ładowarka jest wolna, czy nadal działa. No dzisiaj aktualnie została już zamknięta, pokazana jest informacja, że nastąpiła awaria i nie da się tutaj właśnie ładować za darmo. Miejmy nadzieję, że niedługo zostanie uruchomiona, no i pewnie będzie już wtedy płatna. A zadajmy sobie pytanie, jaka jest historia ładowania na darmowych ładowarkach w Polsce, bo ta historia, myślę, że jest pewnego rodzaju wkładem do elektromobilności. My z jednej strony się śmiejemy z tych darmowych ładowarek, a z drugiej strony, tak jak zajrzycie na moje pierwsze filmy, to ja właśnie nagrywałem bardzo dużo na jednej z ładowarek w Kauflandzie. Sporo ładowałem na ładowarkach w Lidlu, ładowałem też na darmowych ładowarkach prywatnych firm. Tutaj w tym Nadarzynie akurat byłem może z raz na pół godziny, ale powiem szczerze, póki mogłem korzystać, to jak najbardziej korzystałem z tego, że coś było za darmo. I myślę, że tak jak już wspominam, to był przeogromny wkład w tą naszą polską elektromobilność, bo pewnie sobie pomyślicie, a to Polacy to są dziady, a to u nas to wszystko jak zwykle musi być na zapisy, na kartki, to ktoś musi tym wszystkim zarządzać. No niekoniecznie.
Bo na zachodzie, w Niemczech również są darmowe ładowarki, może bardziej były darmowe ładowarki. Jedna z takich darmowych ładowarek właśnie była w Ikei w Berlinie. I pamiętam do dziś, jak tą ładowarkę otwierali o godzinie 10 i pamiętam te kolejki i ludzi, którzy zajmowali sobie miejsca o godzinie 9:50 właśnie po to, żeby uruchomić to ładowanie i żeby być pierwszymi. Tamte ładowarki miały 20 kW, były ładowarkami CCS, więc otwierały się tak trochę późno. Tamte u nas na Kauflandzie były od 6, więc nie trzeba było tak ślęczeć przed tym. Natomiast te w Ikei w Berlinie, które widziałem, no były bardzo mocno okupowane, było ich całkiem sporo. No dzisiaj są już aktualnie nieczynne. Ale teraz wróćmy właśnie do tej historii. Tych ładowarek było naprawdę całkiem sporo. Przez prywatne firmy otwierane, czy właśnie tak jak tutaj, przez miasta. I myślę, że tak jak już wspominałem, dzięki temu wiele osób zdecydowało się na zakup tego pierwszego samochodu elektrycznego, a potem, tak jak już wiecie, wszystko poszło lawinowo. Kolejni ludzie zauważali, że w sumie w domu również ładowanie jest bardzo tanie. Więc był to taki mega początek tego rozwoju elektromobilności. Ale zadajmy sobie pytanie, czy tak powinna wyglądać przyszłość? No to myślę, że jest dla wszystkich oczywiste, że ta przyszłość elektromobilności nie powinna wyglądać tak, że ktoś rozdaje prąd za darmo, że firmy publiczne rozdają prąd za darmo, ale trzeba by na pewno, bo zwróćcie uwagę, parę tygodni temu byłem na jednej z ładowarek, gdzie firma, która posiada duży magazyn energii, dużą ilość paneli fotowoltaicznych, okazywało się, że udostępniała darmową ładowarkę właśnie w zasadzie dla zwykłych ludzi, dla ludzi, których nawet zupełnie nie zna, niekoniecznie dla swoich pracowników. Więc słowo darmowe ładowanie jak najbardziej może być aktualne, ale tylko w określonych momentach, tylko w momentach, w którym gdzieś komuś będzie opłacało się ten darmowy prąd, którego po prostu będzie miał w nadwyżce, którego po prostu będzie miał za dużo w celach reklamowych w zasadzie rozdawać obcym ludziom. I teraz możemy sobie zadać jedno ważne pytanie. Jak znaleźć takie właśnie darmowe ładowarki? Pierwsza nasza możliwość to wejście do aplikacji PlugShare. Wchodząc do aplikacji PlugShare, zaznaczamy w filtrowaniu darmowe ładowanie i tak możemy znaleźć niekoniecznie prawdziwe, niekoniecznie nadal darmowe ładowarki, ale sprawdzając, podjeżdżając do poszczególnych miejsc, może się okazać, że te ładowarki nadal są darmowe. I tak ja może nie jestem jakimś aktualnie znawcą takich darmowych ładowarek, Ale jedno wiem na pewno, że można znaleźć takie ładowarki właśnie między innymi w Gdańsku. Z tego co pamiętam, można również takie ładowarki znaleźć właśnie w górach. Kaufland, Lidl, wiemy dobrze jedno, jest już aktualnie płatny, więc możemy powoli mówić o jednym, o żegnaniu się po prostu z darmowym ładowaniem, żegnaniu się z przejeżdżaniem setek kilometrów za 0 złotych, ale czy może się okazać, że to my również będziemy właścicielami ładowarki, która będzie darmowa? Jak się okazuje, jak najbardziej. I z pomocą przychodzi Wam, jak się pewnie domyślacie, firma Pstryk, czyli firma, która dostarcza Wam energię, która jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Jest to firma, która pozwala na ładowanie samochodu elektrycznego w taryfie dynamicznej. No i w tej taryfie cena zmienia się w zależności od godziny. Jest to świetny pomysł dla osób, które mogą ładować się przede wszystkim w dzień, wtedy kiedy tego słońca z paneli fotowoltaicznych jest bardzo dużo. Są to osoby, które są w stanie dostosować się do tego zużycia energii w określonych momentach, a zdecydowanie właściciele samochodów elektrycznych należą właśnie do takich osób. Są to osoby, które są w stanie wyposażyć się w magazyn energii i ładować go właśnie w momencie, w którym pojawiają się te taryfy dużo tańsze, między innymi za kwotę zbliżoną do 0 złotych. Ja osobiście muszę powiedzieć, nie jestem jeszcze właścicielem taryfy dynamicznej, jeszcze nie płacę za prąd w taryfie dynamicznej i trochę jest mi z tego powodu smutno. Muszę Wam powiedzieć dlaczego, bo mimo wszystko polecam tą firmę, polecam go ją w zasadzie od dzisiejszego odcinka. Między innymi dlatego, że ministerstwo również zachęca do tego, żeby korzystać właśnie z tych taryf dynamicznych. A nawet jeżeli, jakbyśmy mogli sprawdzić to, że to ładowanie w taryfach dynamicznych jest przez nas zachęcane, no okazuje się, że taryfy nawet G12, G12W i G11 różnią się niewielkimi groszami w porównaniu do taryfy nocnej i tej taryfy G11. Okazuje się, że ministerstwo dąży do tego, żebyśmy racjonalizowali, zmieniali to swoje zużycie energii. Ja bardzo często obserwuję właśnie te bieżące zużycia, bieżące produkcje energii na stronie PSE. Mega się tym interesuję właśnie, jaki procent energii elektrycznej, z której korzystam, w moim samochodzie, czy z której korzystam w domu, jest tą energią z paneli fotowoltaicznych, jest tą energią właśnie z wiatraków. No, oczywiście o energetyce jądrowej na razie możemy sobie zapomnieć i myślę, że coraz częściej będę właśnie w tych odcinkach wspominał nam o tym, że my możemy ładować za darmo. Wiemy na pewno, że w zimę może to być utrudnione, ale spójrzcie nadal, dzisiaj jest końcówka października i to słoneczko przedziera się mimo wszystko gdzieś tam przez nasze chmury i okazuje się, że mimo wszystko ta produkcja energii w takim okresie jesiennym jest całkiem sporo, całkiem niskoemisyjna, czyli po prostu w dużej ilości pojawia się produkcja z paneli. I teraz pytanie jedno, czy ja będę namawiał wszystkich do tego, żeby zamawiali sobie panele, montowali je i przeliczał wam, kalkulował wam opłacalność tego? Może w przyszłości. Natomiast pamiętajmy o jednym, te panele już stoją. Nasze moce, które są właśnie w panelach, ta ilość paneli z roku na rok cały czas rośnie. Więc jedno jest pewne, ta ilość produkowanej energii właśnie z energetyki słonecznej przede wszystkim, wiatrowa to myślę, że jest raczej taką odległą bardziej przyszłością, a już tym bardziej energetyka jądrowa. Okazuje się, że te nasze samochody coraz bardziej jeżdżą na słońce. A nawet jeżeli będą jeździć na węgiel, ja się cieszę, że może to być nasz węgiel, że jest to energia, która jest produkowana w Bełchatowie, w Kozienicach, czy może jeszcze w jakichś innych miejscach, ale mimo wszystko są to miejsca znajdujące się w Polsce, są to polskie miejsca pracy, jest to coś, od czego nie jesteśmy aż tak drastycznie uzależnieni, porównując do ropy, której nie da się po prostu aż w takiej ilości wydobyć z polskich ziemi. Więc mega się cieszę, nawet jeżeli ktoś mi powie, że ten mój samochód elektryczny jest na węgiel, a wiecie pewnie, że się często z tym po prostu zderzamy, że słyszycie pewnie, że wasze samochody jeżdżą na węgiel. Ja jestem jak najbardziej z tego dumny, bo to może być nasz węgiel, czy brunatny, czy kamienny, to może być nasz węgiel, energia wyprodukowana u nas. Zachęcam serdecznie do tego, żeby jeżeli będziecie chcieli skorzystać z oferty firmy Pstryk i korzystać z taryf dynamicznych, które na pewno dla wielu osób mogą być komplikacją, ale dla takiej osoby jak ja myślę, że w przyszłości będą mega, mega frajdą i mega zabawą, jeżeli chodzi o oszczędności, jeżeli chodzi o takie dostosowywanie się do zużycia energii. Zachęcam serdecznie do wrzucania tego kodu. Pomożecie sobie, bo otrzymacie dodatkową stówę za to, że użyjecie mojego kodu KUPEV100. Ten kod będzie dostępny tylko do 2 listopada. Zachęcam do wbijania go, jeżeli tylko chcecie skorzystać z firmy Pstryk.
który, tak jak już wspomniałem, jest sponsorem tego kanału, a ja zachęcam do wyszukiwania darmowych ładowarek, do tego, żebyście sami mieli w domu darmowe ładowarki, między innymi dzięki firmie Pstryk. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, zostania razem ze mną, obserwowania kolejnych filmów, zostawiania komentarzy. Może się ze mną nie zgadzacie, może jesteście w stanie zaproponować jakieś inne darmowe ładowanie. Piszcie w komentarzu, chętnie przeczytam, dowiem się, może to być świetna oferta. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Żegnamy się z Park and Ride w Nadarzynie, żegnamy się z darmowym ładowaniem. Powodzenia, cześć.